Oto pięć rzeczy, które zszokowały mnie w Korei. A numer jeden wzbudził nawet niepokój. Numer piąty. Szokująco mało osób mówi po angielsku. W restauracjach i kawiarniach bardzo często menu było tylko po koreańsku. Także bez tłumacza ani rusz. Numer czwarty. Słodkie wypieki totalnie tam leżą. Nawet jak coś ładnie wygląda, to niestety tak nie smakuje. A ta tartaletka to był jeden wielki proszek do pieczenia. Jak już przy jedzeniu jesteśmy, to czas na numer trzy. Czyli zapomnijcie, że wypijecie prawdziwą maczę. Ta podawana w kawiarniach jest już wymieszana z cukrem pudrem. Raz nawet powiedziałam, że mam cukrzycę, to po prostu dostałam słabszą i więcej mleka. Także iks de. Numer dwa to panujący tam rozgardiaż na ulicach. Ku mojemu zdziwieniu było sporo śmieci, kartonów, butelek, a w centrum także wielu bezdomnych. No i nie można zapomnieć o tych kablach na wierzchu. A numer jeden był naprawdę dziwny, czyli es em esy ostrzegawcze o balonach wysyłanych z Korei Północnej. Podczas naszego pobytu Korea Północna wysyłała na tereny Korei Południowej balony wypełnione, uwaga, śmieciami. Niektóre z nich lądowały w Seulu i wyglądało to mniej więcej tak. Dajcie znać, co Was zdziwiło podczas podróży do Korei albo co Was ciekawi.